Hej!
No i witam, witam.
No dzień dobry, witam, witam, czekaj, zgaszę.
<laughs>
Matulu, jestem normalnie w Disneylandzie, to auto znam z odcinków, ciebie znam z odcinków, siema, cześć.
Siema.
Cześć byku, cześć Piotrulo.
Cześć.
Cześć, cześć.
Poznajcie Sysię, Sysia poznaj
Cześć.
Cześć Karol, miło mi.
Karola, poznaj Piotrka.
Bardzo miło, hej.
Hej, cześć. I poznaj nowego członka ekipy.
Dobra, no to co? <laughs> Kogo zastępujesz?
Kilogramów konserw i tak dalej.
Zaklejamy cię taśmą, będziesz człowiekiem srebrna taśma.
Widziałem, że wam ostatnio rzeżucha umarła, więc ja mogę w sumie za nią wejdę w jakąś doniczkę.
Czy zamierzasz sobie... No. Za rzeżuchę?
Jejku, mini Mike, wreszcie spotkanie.
Siema.
Jejku, ty, tyle cię oglądam, tyle cię
Cześć.
No.
widzę, tyle z tobą piszę i wreszcie go widzę.
Także dzisiaj, słuchajcie, wpadł do nas Jaś i przez 24 godziny będzie z nami na chacie, tak jest?
Tak, tak, ale a to nie mogę przez miesiąc?
Dogadamy się jakoś będzie.
Dobra, tam więcej troszkę ci przeleję, ale będzie.
Tak, git będzie, git, git.
Ale mam dla was prezenty, chodźcie, chodźcie.
Serio?
A gdzie Michael poszedł?
Subskrybujcie kanał, kto jest nowy, klikajcie w czerwony przycisk i w ten sposób zaczynamy dzisiejszy odcinek. Zostawiajcie też łapy, to może zaprosimy kolejnego youtubera do domu ekipy na 24 godziny, ale myślę, że fajniejszego już nie znajdziemy.
Popatrz, jak ja jestem zapakowany, no stary, to nie są 24 godziny.
No widzę właśnie. <laughs>
Mam dla was w takim razie paprotkę.
Paproć ekipy?
Tak, możecie ją nazwać jak chcecie, proszę bardzo, bo widziałem, że rzeżucha umarła, a paproć to was jeszcze przeżyje, bo ona żyje z miliard lat, także śmiało.
<laughs> Superancko, Jasiu, superancko, dziękuję ci bardzo.
Dobra, to jaki plan? Od razu mogę się już osiedlać, czy jeszcze chcesz coś mi pokazać?
Dawaj, od razu wbijamy.
Mam dla ciebie jeszcze prezent.
O, akurat pływać muszę.
Tak, proszę bardzo, bo widziałem ostatni odcinek, jak cię wrzucali wredniaki i myślę sobie, no kurde, idealnie, Michael. Idealnie.
Idealny rozmiar.
Ej, ale jak pasuje na niego w ogóle, świetnie.
No i idealnie. O, jest i wujaszek. Wujaszku, co to za wpisy? Sylwia się pyta, śliczny chłopak i tak dalej.
Cześć! No właśnie, Kasia mi też powiedziała, że nie możemy spać razem dzisiaj.
Pora na konfrontację. Kurczę, a Sylwia mi pozwoliła, to już prawie już myślałem.
Cześć, hej, cześć.
Ja nie miałam nic przeciwko.
Dziękuję.
To następnym razem. Ale sztos!
No nie ma hamulców, więc z górki to jest trochę przypał.
Ale fajne, ty! Przecież to powinien być jakiś sport z tego, bo to jest nie dość, że męczące.
I co? Aha.
<laughs> Jakie super, nie?
Ja, co jest grane? Pierwszy raz w życiu widzę, że jest posprzątane tutaj. Niesamowite to jest.
Wujaszka,
No, moje
O,
tutaj jakieś grube zdjęcia.
biuro.
foteczki z imprezki, z urodzin.
O kurde, na to nie jestem przygotowany. O, są chłopaki, wszystko vlog.
Patrz, ale widziałeś zdjęcie z wujkiem?
Ja tego nie wyłapałem.
A to... I to normalnie chodzi.
Karmimy dino, no. Ale szarańczą chyba, nie?
Dawajcie, karmimy.
Jo.
Szarańczą, no. Tylko szarańczą się boję.
Które to jest? A wy nie boicie się, że to ucieknie tędy?
Ja idę z drugiej strony.
Nie.
Mam psa i psie jedzenie już jest dla mnie dziwne, a co to? Te szarańcza, tak?
Mhm.
Tak, to jest szarańcza, to jest takie większe. Trzeba jeszcze witaminki dać, bo to nie jest wcale tak, że wiesz.
I co, ją zanurzasz w czymś?
Tak.
W sosiku, pomieszane elegancko.
Jakieś witaminki wpadną. Zobacz, zobacz, jak kameleon już od razu tutaj.
Ale się rozgląda, ale głodny.
I...
Co ty gadasz? Co to jest? Ja cię nie wierzę, no.
Jak taki dinozaur, co?
Dlatego się
On to tak
Jak to
nazywa Dino.
złapał?
zjada, jak to próbuje jeszcze uciec, masakra.
Ale okropny widok.
No.
Wiecie.
Natura.
Natura, no.
Świat zwierząt, tak? Świat zwierząt.
Ja tu nie zostaję na noc.
A kameleon teraz ma wylinkę. Jeśli się przyjrzycie, to pod ogonem jeszcze mu schodzi skóra, za niedługo się cały zrobi biały i cała skóra z niego zejdzie i będzie miał nową.
O. Mhm. Trochę fajne, jak tak nagle łapię tym językiem, ale trochę creepy, jak teraz to patrz, będzie 50.
Wow!
O!
Ale nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, co jest pod tarczą. Podejdźcie.
<laughs> O kurde, czyli dużo zdolnych ludzi tutaj mieszka.
Tutaj. <laughs> O, zobacz!
Jest człowiek srebrna taśma!
Ale nie jest w najlepszym stanie. Nie ma nogi i głowy.
Nie no, Sylwia kiedyś fanką była.
<laughs>
Nawet podsyłała mi zdjęcia, no nawet zdjęcia w koszulce takie Jaśka.
Twoją? Tak? A, ale słodko.
Ale zawstydzona teraz, no.
Jak się zawstydziła. A teraz kto jest większym fanem?
No teraz ja jestem największym fanem Sysi.
Tak?
No, na drugim miejscu jesteście właśnie wy, więc jakby mi się z Sylwią nie udało, to wtedy.
<laughs> Bardziej hard.
A ile macie do przodu filmów nagranych?
No nie wiem, tak w tym momencie za 4 myślę.
Myślałem, że z 30 powiesz zaraz albo coś.
<laughs> O nie, no co ty. No tak rekord to był tak, myślę, że pod 10 dochodziła.
Ja mam tutaj, wcześniej ustaliliśmy odcinki z Jasiem, które nagramy, nie? Bo jak jest u nas, to nagramy kilka...
Masz całą listę.
No mam kilka odcinków, które nagramy, nie?
A to dopiero pierwsza kartka, jeszcze tam drugą widziałem.
Ale jest fajnie.
Z tych, co ustaliliśmy, to jest tak: losowy tatuaż challenge, losowa depilacja, skoki z dachu do basenu, kto wytrzyma więcej wody.
Ej, nie róbcie losowych tatuaży. Nie, wiecie co? Po prostu mi się bardzo marzy, żeby nasz pierwszy tatuaż mój i jego był razem.
No to zostań z nami.
No, ale nie aż tak.
To zrobimy losowy tatuaż challenge w parach. <laughs>
Wiecie co? Nie, ja nie jestem gotowa.
A wy nie macie żadnych tatuaży?
Nie.
Nie, dlatego zostawcie to dla nas <laughs> za jakiś czas, to zrobimy.
Żadnych?
A masz tam jakąś muchę albo coś, albo...
No, to jest mucha ekipy.
<laughs> No masz go
Uważaj na nią.
Ale poważnie?
właśnie. O, odleciała, no.
Przygotowałem się na ten przyjazd.
No kurde, no. Tak?
Zaopatrzy się na pełnej.
No stary, no ja ci mówię, że na miesiąc...
No ładnie ci chodzi.
A, jeszcze prezent dla wujka Łukaszka. Dobra, to zaraz w takim razie mu dam. No i jakieś takie rzeczy do grilla.
<laughs> Ja, ile ty wziąłeś rzeczy?
Puzzle, jakby było trochę nudno, to też sobie poukładam. Nie, no dobra, jeszcze tu mam, tak?
Dawno nie było podarka z
Namiocik i lodóweczka.
Lodówkę nawet?
Coś się stało, przejadę się.
Jaś, do nas to możesz wbijać, wiesz, z koszulką i majtkami na przebranie. Nawet w sumie nie, bo ci pożyczymy od trąby zawsze.
No.
O!
Majtki, ja ci mogę.
Wszyscy zawsze od trąby pożyczamy.
Maci.
Przesuniemy tutaj wszystko. Damy oczywiście paproć na środek.
No.
Wow!
Ło! No to idealnie.
Oh man! Jaki wielki!
Tam trzeba jeszcze stolik lekko przesunąć.
No. Ale mamy w ogóle materac dla ciebie.
Tak, ale spoko, ja też mam swój.
No. Ale nie mamy taki kurde zarąbisty, zobaczysz.
Nie, ja się boję, żeby do materaca tam coś już upchaliście. Ja to rozłożę. Wujku Łukaszu, Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i w ramach urodzin mamy tutaj dla ciebie taki, o proszę, kalkulator do liczenia pieniążków i do liczenia wszystkiego, do przeliczania wydatków tych pieniążków, co wydajecie w challenge'ach i tak dalej.
O kurczę. Ale ekstra! Ej, a wiecie, że coś takiego się mega przydaje? Bo jak ja sobie tutaj siedzę, to często mam tak, że muszę sobie włączać ten kalkulator Windowsowy, to się serio przyda.
No widzisz, a teraz cyk i będziesz pamiętał o mnie.
Co dostałeś, Łuki? Kalkulator, będziesz teraz wszystko mógł liczyć.
Kalkulator, no proszę bardzo, do wszystkiego dobrego, zdrówka, szczęścia.
Dzięki. Rozumiem, że to taka wróżba, że dużo liczenia będzie, tak?
Tak, szczególnie po odcinku ze mną to. Tak dziwnie mi go sprzedaje, nie? Jakby coś było, coś tu jest nie tak.
No nie, no jest git z nim wszystko.
Otwierasz sobie tu ten namiot i od razu włącza ci się telewizor.
Luksus.
Ej, bez kitu, z telewizorkiem, no
No właśnie, masz
I możesz oglądać nasze odcinki full pakiet.
kurde. Znaczy,
Jak ja już powiedziałeś, że wbijasz do nas na 24H, to nie wiedziałem, że aż z takim wejściem tutaj wbijesz się.
Ty jeszcze nie wiesz, że to nie 24H, a 48H albo 2 miesiące.
<laughs>
Podpałka. Proszę, worki na śmieci, żeby nie śmiecić w domu ekipy. Tutaj mam jeszcze taką latarkę, żeby sobie zawiesić w namiocie, żeby mieć światełko. Zaraz.
Kurde, jak ty jesteś tak wyposażony, to może faktycznie zrobimy jakiś ten. Na dworze wspólnie.
O. No ja mówię. I jeszcze czołówka.
<laughs> Ja.
Wiadomo, że jest to.
Ja. Nie wiedziałem, że cokolwiek tutaj przywieziesz. Myślałem, że ty wbijasz normalnie, rozłożymy ci tutaj jakiś materac, coś tego, tamtego. A chłop wziął ze sobą cały namiot.
Nie, ja nie chciałem się narzucać wam, że wiesz, będę wam do chaty wchodzić.
Tak sobie myślę, realnie w nocy to tu się ugotujesz w takim namiocie, bo tu jest najbardziej
Chociaż nie jest wcale tak ciepło w nocy.
Tutaj jest najbardziej gorąco z całego domu.
Wieczorem jest.
Wydaje mi się, że dwór będzie dobry. Chyba że naprawdę jest zagrożenie komarowe.
Jak mamy namiot, to dajmy go na zewnątrz.
Dajmy go na zewnątrz.
Będzie, wiesz, będzie klimat.
Będzie klimatycznie i będę mógł sobie grilla rozpalić, bo teraz to ja nie wiedziałem, co mam zrobić.
A jakby co, to
Czy rozkładać tego grilla, co ja będę w ogóle jadł.
A najwyżej możemy zawsze cię tutaj, wiesz, pod kołderkę do Majka.
Otóż to.
Ty byłeś przy nim, jak on to kupował?
No.
<laughs> Jejku, jak on się słodko zaopatrzył. Jadę po namiot, Jaś, to nie będzie...
Tak?
No proste, jedziemy po namiot zaraz.
I no i zrobimy, ale to będziesz to, cała ekipa w namiocie.
Robimy ognisko. Nie będziemy tutaj, słuchajcie, odstawać też. Jedziemy zaraz do sklepu, kupimy namiot i robimy dzisiaj biwak w ogrodzie. Nie rozkładajmy go jeszcze tak, że tak powiem, na stałe, nie przybijajmy. Jak zajdzie słońce, przybliżymy się tam, bo tam będzie mniej komarów.
Zrobicie
Nawet teraz tu komary latają. O.
No to są skurczybyki, no.
One są, to są jakieś mutanty, one nawet w dzień latają.
Nie, to są takie bydlaki, one jak się ugryzą, to pół ręki nie widać.
Ale to, ej, tyle nie byłem w namiocie żadnym, a to jest zawsze taka zarąbista przygoda. O, czekaj, pokaż tą taśmę. Chcesz wziąć, możesz jedną sztukę sobie przedpremierowo wziąć, bo to będzie jeden z wielu produktów u nas w sklepie.
O kurde.
Taśma ekipy. Zobacz, naprawi ta taśma wszystko, nawet twojego grilla.
Ja dwie dyszki dałem za grilla, a teraz pójdzie za 2 tysiaki.
Zresztą, co będziemy się ograniczać? Robimy ekipowego grilla normalnie.
No to teraz 3 tysiaki, stary. Im więcej tej taśmy, tym więcej na Allegro. No to ładnie. Wy zawsze walczycie o 1000 zł, ale mnie nie stać na tyle, więc za 2 złote. Kto wygra 2 złote? I jest i on, Tromba.
Witam, witam serdecznie, witam, witam.
No witam.
No 2 złote?
Tak, 2 złote. Będziesz chciał też podejść do challenge'u?
Nie, to ja nie gram, ja o 2000.
<laughs> Jak ja w to nie grałem dawno.
Dobra, uwaga.
Oj.
I cyk, 2 złote wygrane. W ogóle Tromba, poznaj Sysia, moja operatorka.
O, operatorka, fajna operatorka, dobra, dzień dobry.
Właśnie szukamy operatorów, wiesz? Może jakbyś chciała, Sylwia, to najbardziej.
Tylko to wtedy mnie musicie na montaż zabrać minimum.
<laughs>
My tylko w pakiecie.
Tak, tylko w pakiecie. Ewa, wiesz, nie mamy tutaj...
No, <laughs> no to koniec.
<laughs> Co tu? Mam tutaj grilla, by coś zjeść, a jakaś toaleta czy coś?
No.
No stary, no jesteś w lesie, nie?
Las pod nosem masz.
Się zdziwicie kiedyś, jak tam będzie, wam w piłka wpadnie, wejdziecie, a tam niespodzianki jakieś.
<laughs>
Chcecie po namiocik czy coś?
Ten fajnego SMS-a teraz.
Co?
Uwaga, po południu i w nocy 13.06 silny wiatr, burze i grad, możliwe przerwy w dostawie prądu. Nie chowaj się pod drzewami, może zostań w domu.
No ale zostaniesz w domu, jest git.
Szaleć to szaleć.
Ej, ale ja zostaję, nie, serio, jedziemy po namiot, ja zostaję tu z tobą. Będzie taka przygoda, ja już to widzę, jak będzie napierdzielało nam <laughs> deszczem, piorunami i wszystkim będziemy stąd uciekać i zwieje nam ten namiot, to będzie piękne, robimy to.
No, my...
Właśnie nagrywaliśmy odcinek do Trąbalskiego, też z Jasiem, więc oni są wszyscy mokrzy, mi się udało, nie. Ja się śmiałem właśnie i pisałem mu, że Jasiu, nagrasz w jeden dzień więcej filmów niż przez ostatnie 2 miesiące do siebie na kanał. <laughs> Jasiu w koszulce?
Tak.
Co, formy nie ma Jasiek?
Wiesz co, tak zjadłem ten obiad i czuję, że mnie wypuczyło. Jeszcze wczoraj to miałem, dzisiaj nie ma.
Co, skaczemy?
A myślałem, no?
Dawaj, na 3, 4.
Na bombę?
No.
Bomba najlepsza, no? Na podwójną bombę.
Dobra.
No.
3, 4.
3, 4.
W koszulce pływasz.
Bo lubię. <laughs> To jest moja ulubiona koszulka po prostu i nie lubię się z nią rozstawać.
<laughs> Wiesz, jaka zarąbista zabawa? Serio.
A potraficie się na niej utrzymać, tak utrzymać?
No, do końca dawajcie.
To się nie skończy dobrze, nie ma bat. O kurde.
Ewolucja, niesamowita ewolucja.
Bo to jest ciężkie dosyć, ale...
Ej, dał radę.
Ej, dawaj, ja też chcę. Tylko trochę skręcić.
Prawie, o.
Ej, czuję się jak Mike teraz. <laughs> Wyglądasz ledwo jak Mike.
<laughs>
Musisz bokiem jechać gdzieś.
O!
Jest!
Robi!
Dobrze! Przeszedł!
Brawo!
O, nice!
O, pięknie, wow, czyściutko, no.
Ale czyściutko, czyściutko wleciał, nie?
Daj mu tak blisko, daj mu...
Ej, znowu to wyglądało bezpieczniej.
Trzymaj mu mikser, trzymaj mu.
No, jak coś, to ta dalsza noga tutaj najlepiej.
Ej, tylko żebyś nie Tylko nie machnij się do tyłu.
Pędem, musisz pędem, bo inaczej się wypierdzielisz.
Jezu, nie.
<laughs>
Ja nie mogę tego nagrywać, bo mi serce zaraz pęknie.
Dobra, ja nagram.
Dawaj, Jasiu, jesteś w domu ekipy, musisz.
Ale z dołu to lepiej wyglądało, jak tam leżałem, że ale to lajtowe, a teraz to nie. Tak, <laughs> ja się boję, ja się tak boję.
Ugięte nogi i taka szerokość, szerokość barków, nie?
Ale jeszcze przed chwilą bym skoczył, ale jakby zaczęliście mi mówić jeszcze Sylwia, nie rób tego. Dobra.
Takie dwa kroczki, nie?
<laughs> Nie, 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 dobra.
<laughs> Tak nie! Tak się wywalisz, tak nie!
Kochani, robię to dla was, dla was, dla was i dla lekarza, który będzie mnie operować.
Za blisko!
Jest!
Ale deska daleko popłynęła.
No, zobacz! Cały basen!
Ale pierwszy za mną.
Musisz mieć nogi co najmniej w połowie deski, wiesz?
Czyli gdzie tam za ten?
No tak gdzieś tutaj, jak prawo masz z przodu, to tutaj prawa.
Tu prawo. No, gdzieś tu. Dawaj, Jaś. Znowu to samo. Znowu tak samo!
No, identycznie.
Ja już skaczę i w momencie skoku jestem tak przestraszony, że kładę nogi i po prostu od razu do wody.
Dawaj, dawaj, patrz. Zrób takiego teraz trickshota, że tutaj będzie deska, a ty doskoczysz.
I z trampoliną.
Dawaj, dawaj.
Potrzebujemy na pewno namiotu. Jeszcze mnie prosili o dwa wiatraki, więc weźmiemy też wiatraki. Ktoś mi w ogóle zakosił koszulkę, nie wiesz, gdzie mam koszulkę?
Biała?
No?
No to u mnie w namiocie jest. To chodź, chodź.
<laughs> To jest pewnie postęp, żeby mnie do namiotu zaciągnąć, Jaś, przyznaj się.
Tak, mam tam jeszcze małe kotki, więc zapraszam.
<laughs> Zapomniałem w ogóle na samym początku, jak tutaj wbiłeś, Jaś, powiedzieć, o której godzinie wbiłeś, bo wbiłeś o 12, a to jest ważne, jak zostajesz tu na 24 godziny, to wiesz, to muszą być ramy czasowe tutaj zachowane, więc od 12 do 12, później wyrzucamy cię za drzwi.
No. Zabramy? Już się grill szykuje, żeby ugotować jakieś burgerki czy coś.
Widzę. Ale zobacz, co tam się szykuje.
Gdzie?
Wcale nie szykuje się tam Wera do skoku do wody, oprócz tego, znaczy Wera też się szykuje do skoku do wody, ale oprócz tego szykują się niefajne chmury, więc dziś będzie przygoda i to gruba.
Trzymaj.
Najwyżej będziesz miał namiot w domu, w salonie.
<laughs>
No będzie miał, bo go zwieje, wiesz, jak już wyjdzie z basenu.
No.
Dobra, Jasiu, który mi polecasz?
To jest chyba ten mój. Tak, no to jest ten.
A ja chyba taki wezmę, to jest taki mniejszy, ale wydaje się taki poręczny, bo jak z Werą będę, to wiesz, będziemy musieli się przytulać, wiesz co chodzi?
Ten jest ładny. No.
Ja tak nie będę spać. Co mnie zrobiłeś?
Ale no, innym razem jak będziemy, to będziesz musiała się przytulać do mnie.
A to już na Openera planujesz? To jednak nie śpimy w apartamentach?
O.
Ja się czasem zastanawiam, co ja zrobię z tymi wszystkimi rzeczami, jak kiedyś tak zamieszkam sobie spokojnie z Werą. Z tymi wszystkimi koniami, z tymi kurde wszystkimi basenami. Co ja z tym zrobię, stary, nie wiem.
Wiesz, znasz mój adres, możesz zawsze podesłać.
Kupiony jest namiot i co? Lecimy jeszcze po wiatraczki do drugiego sklepu?
Jakiś piorunochron. Trzeba piorunochrony, bo są komunikaty, że będzie burza.
Piorunochron? Czekaj, bo się nie chcę napisać. No i mamy wszystko, możemy próbować przeżyć tą noc.
Mam nadzieję, że młotek się przyda, bo 10 zł dałem. O, no i elegancko, patrz.
Zobacz, jaki klimacik tutaj piękny.
Ty, panie, to pan ma chyba nawet większy ode mnie.
Ej, a czemu tak nas koznaliśmy w ogóle?
To mi musicie pomóc się przenieść, bo ja tutaj już swoje rzeczy. Chodź, Piotrulo, patrzcie, kochani, jak ja sobie tutaj pięknie zrobiłem mieszkanko.
To już gotowe.
Cyk. Tu wszystko już gotowe, zrobione, no. Cyk.
Dobra. Dobra. Ej, ale to jak ty masz, Jaś, ten duży materac, to dasz mi chociaż ten mały swój, co?
No dobra.
Perfekcyjny.
A Wera?
Ej, fese! Wiesz jak Milusio? Wera mówiła, że nie wbija do mnie. Speniała. Niestety. Ej, ale mrówki ci oblazły cały namiot. Lepiej sobie go pozamykaj, zobacz.
Gdzie?
Wszędzie mróweczki masz. Ja spałem może raz w życiu w namiocie.
No ja też. Jak byłem gdzieś w ogóle na wycieczce górskiej, ale to pewnie jak byłem w gimnazjum. No będzie grillek.
Jay Dąbrowski jednak jak wpadnie, to jest, słuchajcie, pełna profeska, nie?
Dlatego zapraszajcie mnie do swoich miast, do swoich wsi, z chęcią wpadnę do was.
Uuu.
No i fajnie.
No pięknie. Jaś mnie wyzwał na pojedynek. Jaś chyba nie wiesz, z kim zadzierasz.
Fajnie, wiem jak
Już byli tu tacy, co odgrażali się, że nas pokonają. Marcin Dubiel. Ale niestety, jak przyszło co do czego, to się okazało, że ekipowicze wytrenowani są w Symbergaja.
ci wszystko się kręci, ale wy rzeczywiście potraficie grać. Co ty robisz? Ile jest? 6-0. Wow. Bombardowanie normalnie. O, ale teraz przyjąłem to na klatę. A ty nie boisz się? Kurde. Dobra, kochani, honorowy.
Dawaj, bo czas ci goni, 20 sekund.
To teraz 8 punktów, 20 sekund. Rekord.
Rekord stołu.
Jak ty to robisz?
Koniec. A nie, zacięło się, ale i tak było 20 sekund do końca.
Ja.
Czasem jest 20 zacina.
A, bo się zacięło, najgorzej. Gdyby się nie zacięło, to może jeszcze bym się odkuł, ale...
Myślę, że tak. Trochę tutaj gra zagrała na moją korzyść.
Ale wyzywam cię w takim razie wrzutki.
Wrzutki?
Tak.
Dobra.
Wrzutki nie dasz rady.
A ja nie rzucałem mega dawno.
Uuu. Jakby co, to czerwone pole nie jest spunktowane za 100, mam nadzieję, nie?
Ale to pierwsze były takie testowe, tak?
Testowe, a.
No dobra.
Cyk.
15. No to już wygrałeś.
15. Ale jeszcze tak hobbystycznie 50.
18.
O.
A.
Dobra.
Więc bezapelacyjnie Jay Dąbrowski lepszy wrzutki.
To co? Dziękuję.
No dobra, więc słuchajcie, Jaś teraz jedzie z Majkiem nagrywać coś do niego.
Tak, jadę, jadę.
Dobra.
Chyba tak.
O, mam rolę dla ciebie. Ty będziesz mówił, Kujona nagrywał. O, ja chcę, ja chcę. Nie, ty już byłeś. Teraz idziesz ty do pytania.
<laughs> Jaś, będziesz kujonem, git?
Dobra, dobra.
Ja się idę poprzytulać z Werą za ten czas i sobie pomontować jakiś odcinek. Więc jest godzina teraz już, słuchajcie, chyba 19. Czy będzie burza? Właśnie się chyba zapowiada, że nie. Właśnie myślę, że może nas tu gdzieś bokiem obejść, bo jak na razie jest naprawdę ładna pogoda. Mamy, moi drodzy, godzinę 12 w nocy i 50. Maj pcha auto krzycha. Co tu się w ogóle dzieje?
Dawaj! Serio pcha!
Serio? Serio? No, typowy dzień u nas na planie.
Nice.
Co ty, Jaś, sądzisz?
Typowe, no. Co tu się dzieje? Co?
Ale Jaś, jak ci błyszczy furka. W kamerze to ładnie wygląda, naprawdę.
O, dziękuję, dziękuję, o.
Jaś, i co, zmęczony już?
Tak, mega zmęczony. Jak usłyszałem przed chwilą od Karola, że to jest każdy dzień tak mają, że do wieczora nagrywają, to ja naprawdę jestem pełen wrażenia.
No, my też inaczej już wyglądamy, mamy inne stroje, inne ubrania, dlatego że nagrywaliśmy odcinek schowanego. No i zobaczymy, czy nas komary nie zjedzą, ale jest ciężko.
I mrówki. Przed chwilą byłem na chwilę w namiocie, żeby się przebrać właśnie i wchodzę i czuję, że coś po mnie chodzi, patrzę, a tu mrówki wszędzie, naprawdę wszędzie, na ziemi i tak dalej, na materacu. Także będzie trochę walki, ale no...
No i jeszcze te burze, zobaczymy, czy będą te burze, nie? Oby nie.
A no tak, burze, jeszcze <laughs> zapomniałem, ja dzisiaj, stary, wracam do domu.
<laughs> Nie możesz już za późno.
<laughs> Nie no, żartuję. Zdecydowałem się, to będę twardy.
Dobra, więc jest już mega późno, wróciliśmy do domu ekipy. Wszyscy już śpią. 2:13. W tym momencie na zegarku ja się tak rozglądam, bo nie wiem, gdzie Jaś jest, ale chyba poszedł do naszego namiotu, do naszych namiotów, a nawet Jaś sobie tutaj siedzi i gawędorzy z mikserem. Co tam, panowie?
O tak, stary, chodź ci pokażę, co tam się dzieje. Bo jest aferka, jest masakra, chodź.
No czekaj, latarkę weź, o.
Tutaj elegancko wszystko, pięknie to wygląda, normalnie bum, cyk, cyk, wszystko świeżo.
U mnie
Natomiast idziemy do mnie i tutaj spójrz, stary, mrowisko, mówiłem ci, że jak ja postawię namiot, to oczywiście będzie na środku mrowiska.
Ło.
Patrz tu, próbuję się dostać. Nie no, gdzie nie poddajemy się.
Ale gryzą komary, ja pitole. Ała,
O, widziałem ten atak.
ja słyszałem ten atak, uciekł.
Serio, Armagedon, nie uwierzysz to, chodź tu.
Serio?
Teraz spojrzałem. Stary, ja się chyba poddam. Patrz na to.
Wow!
Stary, one tam jaja składają.
Czekaj, odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
One tam jaja składają.
Ej!
Jak ja tam mam zamieszkać?
Co ci jaja stało z namiotem? Czemu tu jaja składają u ciebie w namiocie?
Nie mam pojęcia. Zobaczyłem, że cieplutko, milusio, fajniusio.
Jo, ej, jaka akcja?
Taki misio tutaj będzie spał i co?
Ale te komary to jest masakra. Ale wiecie, to nie jest odcinek, gdzie my musimy być w namiotach. Więc myślę, że zamkniemy po prostu drzwi, dawaj mikser.
Nie?
Damy ci jakiś piękny kocyk i kanapa będzie twoja po prostu. W ogóle czemu cię zalęgło mrowisko?
Nie mam pojęcia, ale pamiętasz, jak rozkładaliśmy to i mówiłem, że znając moje szczęście.
Mówiłeś, ej, coś dużo tu mrówek jest.
No nie, ja po prostu akurat na mrowisku się rozłożyłem. Biorę swoje wszystkie rzeczy, przełożę do twojego namiociku. Ty dobrze, pójdź z warowniczką sobie spać. Ale tu tak gorąco jest, a tam teraz jest chłodnie.
Ta?
No.
No jak wolisz tam, no to na chillku.
Zobaczę, najwyżej tutaj się te...
Ale ja z tobą nie wbiję, nie?
No, No wiadomo, nawet lepiej, bo tak by potem plotki krążyły różne po YouTubie i tak dalej.
Nie. Ja ci proponuję tutaj normalnie sobie na spokojnie.
To zostaw mi drzwi, jak najwyżej tam się w drugim zalęgną, bo to ja jestem taki słodziak, że do mnie przychodzą, to wtedy tutaj się legnę.
Jakby co, to zostawię ci drzwi tak.
Mhm.
Musisz je popchnąć z zewnątrz, wtedy one wyjdą i o, zobacz, nie?
O.
Tak ci zostawię te drzwi.
Mhm, dobra.
W ten sposób. A w ogóle ty nagrywałeś tą żabę?
A poza tym...
Nagrałeś to?
Tak, no, na Instastory moje dodałem.
Ej, przed naszym wyjściem patrzcie, czy działa. Nagrywaj ją.
Chodź, żabko.
Żaba ekipy.
Ojejku, ale ona się skacze.
Dawaj żabę, dobrze.
Dawaj, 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 dawaj. I tutaj teraz do balkonu.
Dobrze, do przodu, do przodu, do przodu, żaba. Nie tu, nie tu.
Dawaj ją. Jak tutaj już doskoczy, to będzie... I leci już prawie i na dwór.
Dobrze, dobrze. Dobrze, żabka.
Ty, i do namiotu mi wskoczy.
Pięknie i te... O, o, o!
Może niech tu zostanie lepiej. Chodź.
Dobrze i hop!
Pięknie i zamykam.
Uratowana.
I do namiotu leci.
Żaba ekipy znowu po domu chodziła, mikser, cześć?
Tak?
No i to tu!
Wróciła? Serio? Ale wskoczyła do
Wskoczyła do domu.
I skubana bawiła się w chowanego, schowała się za tym
domu?
No.
ptakiem.
I stary wygoniłem ją z domu. Leć tam na przygodę. <laughs> Kurde, ja bym chciał z tobą tą przygodę, no ale mrówki się zaatakowały.
Tylko nie zamykajcie mi tu drzwi, bo
A on serio idzie spać w namiocie, nie? To jest po prostu...
jak mi tu zamkniecie, to...
Powodzonka na misji. I pamiętaj, uważaj, bo mogą być burze, więc jak coś to wraca. Ej, serio jest mega chłodno, no. Dobra. Miało być, że youtuber zamieszkał w domu ekipy. W sumie zamieszkał, ale stwierdził, że śpi w namiocie. No nic, widzimy się jutro rano. Dobra, przymknę drzwi. Ojejku, ale jestem zaspany, słuchajcie. No bo sami widzieliście, że gdzieś tam koło trzeciej dopiero poszliśmy spać, a jest 10:00, jest 10:00, wstałem właśnie i... Moment. Co robią tu gacie kogoś? Coś tu chyba poszło nie tak. W każdym razie idziemy odwiedzić Jasia, bo zostały nam jeszcze 2 godziny do naszego... O jest Jaś!
No witam, witam, zapraszam was tutaj do mnie. Troszkę z rana wstałem, już posprzątałem.
Ej. Widziałem, co pisałeś rano do nas na konfie, że zarąbiście się śpi.
Tak, zarąbiście się spało, tak. I popatrz, w ogóle dzisiaj chciałem wujkowi Łukaszowi pokazać te mrówki. Patrzę, a tu mrówek nie ma.
Serio?
No nie wiem, one uciekły jakoś w nocy.
A jak się spało na tym, na matracu?
Nie, ten materac był tutaj, ja spałem na tym mniejszym. I na mniejszym się spoko spało.
Serio? O, muszę się ogarnąć troszkę, jestem taki zaspany.
Tak, i zaraz nagrywamy do mnie. To znaczy zaraz, jak pomontujesz wszystko, ja idę do miksera nagrać Minecrafta i potem nagrywamy do mnie.
No. A o 12 mija 24 godziny. Dobra, ja idę montować, ale jestem zaspany, masakra. O, ej, mikser! Jest jeden mały problem.
Co jest?
Zobacz tu.
Gdzieś gacie spadły. Ale idealnie, bo to mój...
Gacie ci spadły.
Idealnie, bo to mój rozmiar. Dzięki.
Luzik, luzik.
Perfekcyjne triki w domu ekipy.
Uwaga, uwaga.
Dobra, dobra, uda się. Udało się.
Mamy.
Sukces.
Nice. Jaś. 12:25 jest.
Czyli już przestaję być członkiem ekipy?
Czyli mniej więcej... No tak, musimy cię wyrzucić. Co, wyrzucamy go mikser?
No, chyba będziemy musieli.
No niestety, Jaś, na 24 godziny miałeś tylko przepustkę. Już się skończyła.
Najgorzej. Ale jeśli, kochani, miałbym tak podsumować, no to było naprawdę mega fajnie.
No właśnie miałem o to pytać, no.
Ekipa jest naprawdę wesoła i jest mega pracowita. Wczoraj nagrywaliśmy chyba właściwie do dzisiaj, do 1:30 byliśmy w parku i nagrywaliśmy chowanego. Non stop coś nagrywają, a przy tym są mega mili, mega fajni. Non stop miałem od nich pomoc, przychodzili się pytać, czy wszystko gra i tak dalej. Nawet Friz mi użyczył swój namiot, gdy mnie zaatakowały mrówki.
Czekaj, źle było w tym scenariuszu. Teraz miałeś powiedzieć, że bardzo lubisz Friza, że jesteś jego największym fanem. No źle to powiedziałeś.
Czekaj, muszę sprawdzić.
No i wszystko musimy od nowa nagrywać, Jezu. Ale słuchajcie, minęło 24 godziny.
Tromba to super człowiek, jest bardzo wysportowany, <laughs> jest niesamowity. Mikser jest też przystojny.
Przystojny.
Tromba, Mikser jest super człowiekiem, bardzo dobrodusznym, mega zabawnym, super też operuje kamerą. Natomiast Friz jest moim idolem i jest najlepszy. Jeszcze coś tam miałem dodać?
Jest git, jest git. <laughs> Nie no, słuchajcie, śmiejemy się, ale Jaś jest najbardziej taką pogodną, tak bije od ciebie tak ciepłą, taką ciepłą, ale w dobrym tego słowa znaczeniu osobą.
No bo ja się boję, że powiesz, że wiesz, że jest taki miły i tak dalej, a miły też jest na przykład obiadek u babci w niedzielę, ale wiesz, no nie jest taki.
Nie, Jaś jest, słuchajcie, naprawdę, no najcieplejszą osobą, jaką poznałem w życiu, serio, jest przesłodziakiem. Dlatego też właśnie zaprosiliśmy go tutaj. Minęły 24 godziny, więc mamy wszystko za sobą. Jaś to ładnie podsumował, trochę trolując, ale myślę, że fajnie było, nie? Na pewno pracowicie, dużo zrobiliśmy fajnych rzeczy.
Tak, było naprawdę mega. I ja wam powiem, że miałem po prostu dzień dziecka, bo nie dość, że się bawiłem w chowanego, to jeszcze spałem w namiocie, więc dwa marzenia spełnione. No i oczywiście spotkałem, czekaj, jak to tam jak napisać w scenariuszu? Spotkałem niesamowitych ludzi, czyli ekipę, no. Polecam ich bardzo.
Subskrybujcie kanał, słuchajcie, subskrybujcie kanał, wtedy będziecie na bieżąco z filmami, są one tutaj codziennie. I możecie zostawić łapę w górę. Jak będzie ich dużo, to być może zaprosimy kogoś innego.
Albo mnie. Jeśli będzie 80 tysięcy łapek w górę, to zaproszę mnie ponownie, a ja znowu na miesiąc, o, albo nie, żeby nie przeginać, na tydzień, o.
Na miesiąc!
I teraz będzie pewnie najmniej lajkowany film w całej historii mojego kanału.
Może być, ale już w domu, żebyś mieszkał. Dobra, słuchajcie, dzięki za odcinek, trzymajcie się do jutra, siema!
Serwus.